Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, dzisiaj zaległe, zaległe otwieranie przesyłek, bo mam dwie tutaj fajne przesyłki. Jedna przesyłka to jest Aliexpress, przesyłka zbiorcza, parę duperelek takich ciekawych tutaj mam. Ale najważniejsza przesyłka, Nikko Japonia. Nie wiem, czy znacie te przynęty. Keitech japoński już jest znany u nas dobrze na rynku. Nikko może jeszcze nie tak bardzo, ale też to są naprawdę bardzo fajne japońskie gumki. Czekałem na tą przesyłkę dosyć długo. No i w końcu jest. Wszystkie te gumy Nikko dostępne są w sklepie zemex polska kropka p l. Zaraz paczkę otwieram, ale jeszcze powiem Wam jedną rzecz co do zemex polska kropka p l. Do dwudziestego siódmego listopada jest tam Black Week, duże obniżki, ale mimo tych wszystkich obniżek kod rabatowy Primanki dający jeszcze minus dziesięć procent też oczywiście działa, także naprawdę warto sobie zrobić Black Week. Jeżeli obserwowaliście jakieś wędki, czy to spinningi, tam są fajne też federy, no i inny sprzęt oczywiście. Warto zajrzeć. Mimo obniżek kod rabatowy Primanki minus dziesięć procent też na pewno działa. A ja dzisiaj ten właśnie zaległy unpacking, rozpakowywanie przesyłek, ale mam już dla Was fajne dwa materiały nagrane z nadmorza. Byłem, raz byłem na trociach na morzu samemu, a dzisiaj z rana do południa byliśmy z Piotrkiem. No i działo się. Jak sam byłem, działo się. Jak z Piotrkiem byłem, działo się. Mogę tylko dodać, że były trocie i to nie mało troci, ale o tym przekonacie się już w następnych odcinkach, na pewno w niedzielę i w przyszłym tygodniu będą kolejne odcinki Primanki. Ten tydzień wcześniej, w którym nie nadawałem, no niestety jeszcze trochę słyszycie, przez nos trochę gadam, owiało mnie na tych pontonach. Człowiek nie jest niestety ze stali, no i tam musiałem troszeczkę sobie pauzę zrobić od wędkowania, od nagrywania, ale już wracam, działam, materiały już nagrane, czekałem na zmontowanie, dzisiaj unpacking, a później wracamy do filmu z wędkowania. Słuchajcie, otwieram tą największą paczkę. Nikko Japonia. Już jestem ciekaw tych przynęt. Może wysypię sobie to i będę po kolei pokazywał i mówił. Jest tego cała masa. Będę wyciągał, zobaczycie, ile tutaj tego jest. No dobra, ogarnąłem troszeczkę wszystko i może teraz po kolei coś, co jest na teraz. Coś, co będzie potrzebne na teraz. Idzie odwilż, na pewno wracam na ponton, na spinning.
I te rzeczy będą mi potrzebne właśnie na teraz jeszcze do końca sezonu szczupakowo-sandaczowego. W pierwszej kolejności raczki. No naprawdę te raczki są kozackie. Ja słyszałem od znajomego, on miał kiedyś właśnie Nikko, nie wiem skąd je wziął, miał Nikko raczki. One mają bardzo dużą wyporność, fajnie tak sterczą, kiwają tymi łapkami. Naprawdę na to najbardziej chyba czekałem, bo teraz jesienią przy łowieniu właśnie z dna, kiedy ryba zeszła już na niższe partie wody, no bo te przymrozki jednak swoje zrobiły. Przed przymrozkami jeszcze ryby były praktycznie blisko brzegu, było ciepło, ryba nie schodziła na takie jesienno-zimowe miejsca, a teraz właśnie to mi będzie potrzebne. Spójrzcie, raczki Nikko w różnych kolorach. Ciemne z brokacikiem, tutaj taki bardziej naturalny kolor, no raczki czerwone oczywiście, kolejne naturalne, troszeczkę inny odcień i takie można powiedzieć a la Motor Oil, ale to nie jest Motor Oil, tylko to jest bardziej taki zielonkawy kolor z brokatem. No, będę próbował na pewno jeszcze w tym roku, bo mam to jeziorko takie małe, gdzie są duże okonie i myślę, że właśnie tak selektywnie na takie większe raczki, tam na raczki reagowały, na większe raczki na pewno tam popróbuję. Na pewno wtedy w filmach wszystko się okaże. Do tego dziewięć i pół centymetrowe, takie też w takim dość klasycznym kształcie nowoczesnym, kopytka żebrowane, tak jak teraz te wszystkie nowoczesne kopytka żebrowane, ale one są bardzo mocno, bardzo głęboko żebrowane. Spójrzcie, tworzę tu jedną paczkę, spójrzcie jakie kolorki, głębokie żebrowanie, tylko rdzeń jest taki pełny, twardszy, ale spójrzcie na tą gumę, spójrzcie jak ona się wygina. To jest naprawdę ultra miękka gumeczka. Będzie robić robotę, na pewno jeszcze też w tym roku popróbuję. Tu mam akurat takie kolorki, to jest perłowo-przeźroczysty z ciemnym rdzeniem, perłowy kolorek i też taki zgnito-zielony, także to są podstawowe kolory, takie jakbym potrzebował, to są podstawowe kolory. Perła i ciemny, no żeby mieć jasną i ciemną gumę, żeby się po prostu dopasować. A, tu jeszcze odłożyłem. Jeszcze mam dwa kolorki. Jeden taki z niebieskim. Na niektórych wodach, zwłaszcza przymorskich, szczupaki bardzo dobrze reagują na właśnie perła czy tam biały, ale z niebieskimi akcentami. Nawet cała niebieska guma dobrze reagują. Wiadomo, ten niebieski nie na wszystkich łowiskach działa, ale wiem na pewno, że na przymorskich łowiskach niebieski to jest kolor podstawowy. No i tutaj jeszcze taki brązik, także pięć kolorków właśnie z tych dziewięć i pół centymetrowych riperków takich fajnych.
Do wypróbowania jest. Z mniejszych riperków tu taki klasyczny kształt podobny do Mansa, klasyk szczupakowy. Tutaj jest akurat w małym rozmiarze. Dostałem tu w małym rozmiarze. Taka ciemna guma ze złotym brokatem. Ciemne ze złotym brokatem robią robotę też na szczupakach. To jest akurat mały rozmiar i te wszystkie przynęty mocno pływające są. Także to mi też pasuje. No właśnie, kolejna rzecz. Oryginalne pijawki Nikko. Pierwowzory wielu pijawek. Później wielu producentów naśladowało właśnie te pijawki. W Nikko akurat one są w większych rozmiarach, czyli na tę porę roku idealne. Spójrzcie, pijaweczki też ultra miękkie, kolorki fajne, tutaj fioletowy kolorek, kolory mieszane, też taki zgnito-zielony z brokatem, bardzo dobry kolor. Ciemny z tipem takim jaśniejszym, czarna. No i te dwa odcienie fioletu. Piękna sprawa. Na dropshota, ale nie tylko. Na główce też na pewno będą robiły robotę. No mięciutkie są idealnie. Byle teraz ta odwilż trochę podtrzymała, bo tak to bym chciał jechać już na lód. Ale jakby przyszła odwilż, z chęcią bym jeszcze popływał na pontonie, popróbował troszeczkę za drapieżnikami na spinning. No to fajnie, te pijaweczki mi się już też naprawdę podobają. Do tego z takich rzeczy jeszcze na teraz i na dropshota, ale nie tylko. Otworzę paczkę, od razu pokażę. Takie ala jaskółeczki. No w moim ulubionym kolorze, czyli w różowym. I też jest paczka perłowych tych jaskółeczek. Zobaczcie, takie jaskółeczki. Też fajne, mięciutkie. Zamiatają. Na pewno na dropshota, ale też na normalne prowadzenie na główce z dna będą się nadawały elegancko. Jeszcze z takich gumek do prowadzenia z dna, to mnie właśnie zawsze interesowało, jak ludzie na takie rzeczy łowią, że im bierze. Dopóki nie zacząłem łowić na gąbki i oczywiście przynęty bez pracy własnej. To są takie jakby końcówka e, rosówki. Już wam pokazuję. Jakby koń... Ale zapach silny. Mm, mocno zapachowane. Jakby końcówka rosówki. Spójrzcie sobie. Taka gumeczka. I na pewno będzie robić robotę zbrojona na w miarę krótko do łowienia z opadu z dna. No, wydaje mi się, że będzie, będzie kozak na grubego, grubego okonia. Sandacz, podejrzewam, też nie pogardzi takim, takim właśnie robalem. Mam je tu akurat w trzech kolorach, taki naturalny można powiedzieć. Perłowo-przeźroczysty z rdzeniem ciemniejszym brokatowym. No i te zgnito-zielone, też ten kolorek, bardzo fajny kolor. No i przejdę już do troszeczkę innych przynęt, innych zastosowań, chociaż ta przynęta jest na pewno wielu już znana doskonale. Zaza.
Też kopiowana przez wielu producentów, nawet Chińczycy na Aliexpress też kopiują tą Zazę, ale to jest jeden prawdziwy oryginał, Zaza. Trzycalowa, to jest dość duża przynęta, ale myślę, że na pstrąga, na takiego grubszego, fajnego pstrąga, na klenia, myślę, że się będzie sprawdzać. Kolorków też jest do wyboru, do koloru, same fajne kolorki. Zwłaszcza chodzi o te ciemne, bo ja to jednak przy tych robaczywych przynętach jestem zwolennikiem ciemnych kolorów. No i jest oczywiście ten mój kolor taki beżowo-brązowy z brokatem, taki jak lubię przy tantach. Zaraz wyciągnę jedną, pokażę, jak ona wygląda. O, masa tych odnóży i ona jest też mocno pływająca, także zastosowanie będzie na pewno miała. Na rzekach będzie można dać trochę większą główkę, żeby móc dalej rzucić, ale żeby wyporność była podobna. Na pewno będę próbował na pstrągach, na kleniach, na rzekach generalnie. Jak tylko u nas sezon rzeczny wystartuje, będę próbował na te zazy. Bo miałem kiedyś mniejsze, te z Ali, sprawdzały się bardzo dobrze, a te takie kluchy fajniutkie, oj, będą, będą łowić. Ale to z takich rzeczy pstrągowych nie wszystko, bo tutaj mam więcej fajnych ciekawostek. Spójrzcie, jedna rzecz to sztuczna ikra. Generalnie sztucznej ikry u nas używać nie można jako tako, czy na spławik łowiąc, na odcinkach, gdzie jest to dopuszczone, na wodach górskich, ani na muchę też. No generalnie sztucznej ikry nie można zakładać, ale na przykład na obrotówkę, na jeden z grotów kotwiczki na obrotówkę można jak najbardziej. Na pewno podnosi to skuteczność, zwłaszcza zimną porą, kiedy jeszcze niektóre trocie dochodzą nawet w styczniu, w lutym, jeszcze się trą, bo ostatnie lata zaobserwowałem, że no niestety te tarła troci są czasem bardzo spóźnione. Nawet potrafiłem w marcu złowić samicę troci pełną ikry, także to jest taki ewenement. No ale do czego zmierzam? Te trocie jeszcze dochodzą, jeszcze się trą. W gniazdach, w które wykopały, gdzie tam ikra, ikra jest, inne ryby też to rozkopują. Trocie, które dochodzą się trą, też to rozkopują. Wchodzą morskie tęczaki, one wchodzą za ikrą, rozkopują. Ta ikra spływa rzeką. Zimą czasami można zaobserwować, jak złowiona troć, pstrąg plują dosłownie ikrą. Ikrą, kiełżami, jak jest łąkowy odcinek dżdżownicami, ale generalnie to jest przysmak ryb rzecznych zimową porą. Dwa kolory ikry na pewno będę używał, będę zakładał przede wszystkim na kotwiczki do obrotówek. Teraz z innych trochę rzeczy. Mikrojig. Na pewno przyjdzie końcówka zimy, takie wczesne przedwiośnie i będę jeździł za jaziem, za kleniem na mikrojiga, tak jak w zeszłym roku. I mam tutaj też fajne, naprawdę bardzo fajne przynęty. Larwy jętki majowej w dwóch rozmiarach. To są takie maluszki I ciutkę większe. Tutaj też takie maluszki. Do tego jeszcze ciemne larwy chruścika. One występują w dwóch rozmiarach. To jest rozmiar zero przecinek dziewięć cala i półtora cala. Takie fajne, malutkie robaczki do mikrojiga będą, myślę, idealne jak znalazł na, na jazia, klenia, ale ja na pewno też tego będę używał na pstrągi, bo w tym roku od nowego sezonu tak sobie postanowiłem, że zdecydowanie więcej będę próbował łowić właśnie na mikrojiga, na gumy, pstrągi. Zresztą w tym roku też widzieliście, dosyć sporo łowiłem na, na drobno. Wyniki były, także i w tym roku powinny być. A jeszcze mam taki mały plan, żeby właśnie za trocią też troszeczkę pochodzić z gumami. Na pewno popróbuję. Tutaj nie wiem, czy dobrze będzie widać, ale tu takie dosłownie takie zapałeczki przeźroczyste ze srebrnym brokatem. Też na mikro, na jazia będzie na pewno idealne. To to dosłownie do mormyshingu, do nano jiga. Odrywa się kawałeczki takiego robala. Zakłada na najmniejszy haczyk, najmniejszą główkę do dłubania, dosłownie do dłubania ryb. Też będę tego na pewno używał. Co tu z takich rzeczy jeszcze? Aha, też takie robale. To jest w jednym odcinku do urywania sobie i albo do zakładania na główkę, na jiga, albo do dropshota. Dwa kolory, czerwony i taki zgnito zielony. Zima, wiosna na rzekach na pewno będzie łowione. Zobaczycie jak wyniki. A właśnie, do tego jeszcze kijanki. Na pewno też widzieliście już kijanki, ale to jest oryginał. Nikko to jest oryginał tych kijanek. Kiedyś też miałem okazję łowić na kopię tego typu kijanek. Łowią ryby, oryginały będą łowić tym bardziej. Trzy kolory, seledynek i dwa jeszcze ciemniejsze kolorki. Do tego też to, co bardzo chciałem, na łowienie morskich okoni w kanałach krewetki. W dwóch kolorach. Jeden to kolor taki prawie że bezbarwny, beżowy bezbarwny, tak jak nasza garnela, a drugi kolorek to taki bezbarwno-różowy. Oczka ładnie pozaznaczane. Na pewno będą się sprawdzały na nadmorskich kanałach, na nadmorskich okoniach czy sandaczach. Tutaj też morskie przynęty, to tak zwane sandworm. U nas też te robale występują w morzu. Myślę, że okonie nie pogardzą. Kolorki są fantazyjne, ale popróbuję właśnie te fantazyjne kolorki. Ten różowy zwłaszcza, no wiecie doskonale, że różowy to mój ulubiony kolor. Patrzyłem na stronę zemex polska kropka p l, jest tego zdecydowanie jeszcze tam więcej, kolorków jest więcej, także warto sobie spojrzeć. Do dwudziestego siódmego listopada jest Black Week na zemex polska kropka p l i oprócz tego rabat, hasło rabatowe primanki dające minus dziesięć dodatkowo do tych zniżek, które teraz są, też obowiązuje. Sprawdźcie zresztą sami.
No i dobra, jeszcze mam jedną paczkę. To jest akurat już przesyłka Aliexpress. Zarówno do przynęt Nikko, jak i przynęt tych z Aliexpress. Linki będziecie mieli w opisie poniżej filmu. No tak jak, tak jak się spodziewałem, przesyłka zbiorcza tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć opakowań. Zacznę po kolei od najmniejszej. Ja tu takie sobie duperelki też pozamawiałem, no ale pokażę Wam, co tu jest. Coś, co jest dla mnie przydatne. Sprawdzę, będzie wiadomo, czy to się po prostu nadaje. Tak jest. Coś, czego potrzebowałem. Spójrzcie. Dwa rozmiary samych agrawek. Tutaj takie naprawdę maluteńkie. Tutaj jest opisane jako drut zero cztery siedem milimetra agrafka. Do mikrojiga idealne. Tutaj te większe troszeczkę. Takich potrzebowałem, bo używam takiego rozmiaru. Tu jest opisane dziesięć milimetrów. One mają około dziewięć milimetrów, ale takich ciutkę większych potrzebowałem do woblerów kleniowych, bo do woblerów kleniowych nie stosuję krętlików. Sama agraweczka, żeby tam za bardzo nie przeciążać tego, żeby swobodnie przynęta pracowała. Dwa rozmiary samych agrawek. Kolejna przesyłka. No właśnie. Spójrzcie, kojarzy Wam się to z czymś? Już chyba wiecie doskonale, co to za robal. Flity z Aliexpress w kolorze brązowym. No to jest bardzo, bardzo dobra przynęta praktycznie na wszystkie ryby. Złowiłem na to pstrąga, ale łowiłem przede wszystkim na to jazie i okonie. Spróbuję, jak się sprawdza ten AliExpressowy i na pewno będziecie widzieli w filmach. Dam Wam znać. Flit z Aliexpress. Za całą paczkę, jak pamiętam, dałem około dwunastu złotych, także krzywdy nie ma. Tu jest dziesięć sztuk, prawdopodobnie tak, dziesięć sztuk chyba. Kolejna mała przesyłka. A właśnie, kotwiczki. Wziąłem sobie kotwiczki na spróbowanie. Zobaczyć, jak one się prezentują, bo potrzebuję zamawiać, no potrzebuję kotwiczki powymieniać sobie w woblerach i tak dalej. Potrzebuję małych, mocnych kotwiczek i to będzie strzał w dziesiątkę. Spójrzcie na to. To jest grubość iks sześć. Rozmiar, z tego co widzę, to jest rozmiar szóstka albo ósemka, bo to ciężko określić, jak taka gruba kotwica jest, ale naprawdę kotwica mega gruba i mega ostra.
No i to będą moje trociówki. To będą moje trociowe kotwice. Na pewno jeszcze dzisiaj siadam i zamawiam ich więcej. Bo kosztowały około złoty dwadzieścia, a to jest kotwica jakości takiej, gdzie u nas by trzeba było dać około sześciu złotych na pewno. Na pewno, bo to są te pogrubione mocno kotwice, mega ostre. Pasują mi już idealnie. Tutaj co tutaj mam? Chyba też mam jeszcze agrafki, ale nie chcę uprzedzać faktów, bo zamówiłem z dwóch firm, bo to wychodziło za sto sztuk, chyba tam pięć złotych za sto sztuk, a to przynajmniej na cały sezon będą. O właśnie, tutaj też fajne agrafeczki. The Time. Tutaj rozmiar dziewięć milimetrów, z tym, że one tutaj są wydłużone, czarne. Do mikrojiga będą lux, a tutaj do kleniowych woblerków rozmiar dziesięć przecinek dwa milimetra. O, to już mi się podoba. Już mi się podoba. Agrafeczki, w agrafeczki już jestem zaopatrzony. Zobaczmy, co w kolejnej małej przesyłce jest. A właśnie. Wziąłem sobie na próbę. Dużo nie kosztował, bo około sześciu złotych. Nieduży Twitch. Kształty bardzo fajne. Kotwiczki w miarę przyzwoite, ale wiadomo, że można sobie wymienić po swojemu. Za sześć złotych wobler Twitch, taki złoty w czerwono-czarne kropki. No wiadomo, na pstrąga będę próbował. Tonący, a z reguły te AliExpressy pracują bardzo dobrze, Twitche bardzo dobrze pracują. No i ostatnia paczka. Potrzebowałem ją bardzo na teraz, na już. Nie wiedziałem, że przyjdą mrozy, no ale teraz znowu odwilż, to na pewno mi się to przyda. Jak pojadę z Mateuszem. No spójrzcie, domówiłem sobie kanibali, tych dziesięciocentymetrowych, w kolorach, których nie miałem, a potrzebowałem. Cały biały, jeden kolorek ciemny, taki fioletowo-ciemny, a drugi żółty z ciemnym grzbietem. Kanibali AliExpressowych nie muszę Wam chyba przedstawiać. Na moich filmach widzieliście, że dużo, dużo łowiłem właśnie na te kanibale z Aliexpress. Bardzo fajne gumki, bardzo dobrze pracują, miękkie i co jest najważniejsze, zbrojone w dozbrojkę, czyli bez obciążenia, z kotwiczką na dole, bardzo dobrze pracują, no i przede wszystkim łowią ryby. No dobrze, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o przesyłki. Kolejnym razem zapraszam Was już na film z nadwody. Będą fajne filmy z nadmorza, z trociami. A na dziś będę już kończył. Linki do tego wszystkiego macie w opisie. Jak macie ochotę, zajrzyjcie sobie, zobaczcie sami. Ja generalnie szukam rzeczy takich, gdzie ceny też są przystępne. Także myślę, że warto. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.